Siemanko, moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj postaram się napisać do kamerzysty, zobaczymy, czy odpisze, a jeśli odpisze, to sprankujemy go piosenką Friza oraz Pateca pod tytułem Wakacje. Mam nadzieję, że w ogóle jeszcze nie słuchał i że dam radę go sprankować. Piosenka wyszła kilka godzin temu. No i co, moi drodzy, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz napisania komentarza, a teraz zapraszam do oglądania. Dobrze, moi drodzy, widzę, że kamerzysta jest aktywny. Oczywiście usunąłem wszystkie wiadomości, żebyście po prostu ich nie widzieli i sobie napiszmy do niego po prostu cześć. Dobrze, moi drodzy, kamerzysta nam odpowiedział i napisał: o, siemka, długo się nie odzywałeś. Co racja, to racja, ponieważ ostatnio do kamerzysty napisałem chyba gdzieś w kwietniu, także nasz kontakt się troszeczkę urwał, ale teraz będziesz, kamuś, sprankowany. Dobrze, ja mu napisałem, że jest trochę dziwna sytuacja, on mi odpisał jaka, no i moi drodzy, teraz zabieramy się za prankowanie.
Chmurka za mną, chociaż mamy teraz czyste niebo.
Dobrze, moi drodzy, napisałem chmurka za mną, chociaż mamy czyste niebo. I teraz zobaczymy sobie, jak na to zareaguje. Pewnie ma takiego troszkę mindfucka, ponieważ po co ja mu takie rzeczy piszę, ale zobaczymy. Najgorzej będzie, jak po prostu będzie znał już tą piosenkę, więc wtedy prank po prostu nie wypali. Weź parasol, chyba że lubisz być mokry. I ta emotka. No, widzę, że kamuś ma tutaj naprawdę ciekawe poczucie humoru, ale dobra, lecimy dalej z prankiem.
Furka nisko siedzi, z radia leci sobie kłebo.
Furka nisko siedzi, z radia leci sobie kłebo. Dobra, mamy odpowiedź. Po pierwsze, kupiłeś samochód? Po drugie, dlaczego nie lecą moje piosenki? Oj, kamuś, chciałbyś, chciałbyś, byczku.
Mama powtarzała, synek pracuj, miała rację. Dziś z każdego dnia zrobię sobie te wakacje.
Dobra, moi drodzy, mamy kolejne dwa wersy. Mama powtarzała, synek pracuj, miała rację. Dziś z każdego dnia zrobię sobie te wakacje. Mama zawsze dobrze radzi, ale wyjaśnij mi, do czego zmierzasz. <laughs> Moi drodzy, powiem wam, że jest dobrze, ponieważ jak na razie chyba kamerzysta się wkręcił. Prankujemy go dalej, może się uda całą piosenkę. Zobaczymy.
Ej, i ty sobie też zrób.
Ja napisałem i ty sobie też zrób, a kamerzysta mi odpisał, gdybym robił sobie wakacje, to bym nie mieszkał teraz w rezydencji, przyjdzie jeszcze na to pora. I moi drodzy, tutaj muszę kamerzystę naprawdę pochwalić, ponieważ jest to naprawdę bardzo dobry tok myślenia. Najpierw trzeba zapracować, najpierw trzeba zdobyć pieniądze, ułożyć sobie życie, a dopiero później można wyjechać na jakieś wakacje, żeby już się niczym nie martwić. Także moi drodzy, naprawdę kamerzysta tutaj bardzo ładnie to wszystko podsumował. Gratulacje dla ciebie.
W lato dobry jest Bóg, no.
W lato dobry jest bób. Co? XD. Ja bym podobnie zareagował, ale tutaj widzę, jest już taki zmieszany, nie wie, o co chodzi. Prankujemy dalej.
Weź coś mordo zarób. Ej, ej, nie noś tych podrób, no.
O nie, moi drodzy, to co teraz napisałem, to tutaj naprawdę się może wkurzyć. Weź coś mordo zarób i nie noś tych podrób. Kamerzysta właśnie nie nosi podrób, ale tutaj się może naprawdę nieźle wkurzyć, na razie mi nawet nie odpisuje, ale ja już się boję tej odpowiedzi, ja naprawdę się boję tej odpowiedzi, bo ja nie wiem, czego się mogę tej spodziewać.
Stary, ja cię lubię, ale zaczynasz mnie denerwować. Zapracowałem na to wszystko, a ty mi wywalasz, że noszę podróby? Ty wiesz, co piszesz? O nie, moi drodzy. Kamuś się teraz zdenerwował ostro na mnie i ja się w ogóle mu nie dziwię, ponieważ, no, mówić do kogoś, kto serio ma prawdziwe wszystkie ubrania, nie podróbki oryginalne, żeby nie nosił podrób, więc to naprawdę sam bym się zdenerwował, więc...
Robimy sobie traczek też dla beczki.
Dobrze, moi drodzy, kamerzysta 5 minut nie odpisywał, na dole są jego odpowiedzi, ale przeczytajmy, co ja mu napisałem. Robimy sobie traczek, robimy sobie traczek też dla beczki. No i teraz, moi drodzy, co napisał kamerzysta? Sam jeszcze tego nie wiem. Stop. O nie, to będzie naprawdę, już mi puls podskoczył. Nie wiem, co robisz, ale jest to dziwne. Ogarnij się, stary. Ja już się troszkę taki czuję winny teraz, że ktoś mnie opieprza, że coś źle zrobiłem. Dobra, co mamy dalej? Miałem cię zaprosić do rezydencji, ale się rozmyśliłem. Co? Co? Co on gada? Ej, ja muszę odpisać. Dobrze, moi drodzy, ja mu napisałem, że to jest prank piosenką, ale naprawdę ja jestem teraz w szoku. On mnie chciał zaprosić do swojej rezydencji. Ja pierdzielę, ale mam nadzieję, że przez tego pranka się on po prostu nie obrazi, ponieważ naprawdę takiej szansy, że ja bym zmarnował, to ja bym sobie tego nie wybaczył. Ale mam nadzieję, że kamuś się za to nie obrazi, jakoś dojdziemy do porozumienia. Na razie nie odpisuję, ja będę cały czas czekał i jak coś, to dam wam znać po prostu. Dobrze, moi drodzy, popisaliśmy troszkę, wyjaśniliśmy sprawę, teraz wam to przeczytam. Kto w 2020 robi jeszcze pranki piosenką? I tutaj wam się szczerze przyznam, że troszeczkę się zawstydziłem, troszeczkę taka żenuła mnie złapała, ponieważ no faktycznie w tym roku jeszcze pranki, no tak średnio, ale dobrze, czytajmy dalej. Ale okej, nabrałem się, także tutaj już troszeczkę ta para zeszła ze mnie. Haha, przepraszam, jeśli ci przeszkodziłem. Haha, jaka jest to piosenka? Friz, Patec, wakacje. Friz wypuścił piosenkę XD. Tak wczoraj, kilka minut przed tym jak ty modelki. Dobra, idę posłuchać. Cześć. No i kamerzysta mi polejkował wiadomość na cześć. Także moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej pranków, to zostawcie tutaj dużo komentarzy oraz łapeczek, będę wiedział o tym. Także widzimy się w kolejnych odcinkach, do następnego filmu. Cześć!